Nie, musimy kliknąć Boniak, Boniak, Boniak.
Witamy was w filmie... Ale cicho, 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 cicho! Witamy was w filmie, w którym zagramy w FNAF Multiplayer.
<laughs>
Ja jestem guardem, później się wylosuje, kto będzie następny. Ready.
Tak, już.
Dobra, ja jestem guardem. Oni mają tutaj, no to ja później będę animatronem też. Jezu, jakie to głośne wszystko, ja muszę to ściszyć, czekajcie. Wy się wyciszcie jak coś. Ej, bo to jest serio głośne. Ty już nikogo na scenie nie ma?
Widocznie.
Jezus Maria, wy to tutaj tryhardujecie. Ej, ej, ale wy poczekajcie, kurde. Wiecie, kiedy ja ostatnio w FNAFa grałem? Jezus Maria.
20 lat temu. <laughs>
Mniej więcej.
Nie ma.
Jezus Maria, bosko Ej, bo ja już! Jak ty tak już szybko?
<laughs> Chłopie, ja
<laughs>
Ja myślałem, że Bonnie.
jestem dobrym Foxy.
Ja myślałem, że ja ciebie zabiję, bo już byłem bardzo blisko.
Dobra, no to kto teraz?
Ja, dobra, to po prostu kto pierwszy, ten lepszy. Idziemy na... Czekajcie, czekajcie.
To teraz ja, Guard.
Dobra.
No.
Ja chcę być gruby, ja jestem grubasem.
Wybrałem Foxiego.
Ja jestem grubasem, jestem tym.
A tamten jeszcze.
Ja będę później pimpusiem. Dawno. Jak wtedy ja byłem guardem.
Nie gadaj, że ja ci mogę tak szarżować od razu. A, sorry.
Ta, możesz.
Siema kolego.
Ja to najpierw trzeba wejść na scenę i później możesz szarżować do woli.
Kto tam jest Freddym, a nie to ja jestem. O, siema Bonnie!
Aha.
<laughs> Robić na 3-4, na 3-4.
Bonnie robi.
Cześć, nocny stróżu! Zaraz wyjdę z kurtyny!
Chłopco już zamknął! Chłopco już zamknął!
Zaraz wyjdę z kurtyny!
Ajajajajaj, no niestety. No na sam początek? W sumie no nie aż taki sam. No.
A.
<laughs>
Tak szybko?
Ej, ale ja bym mógł zamknąć. Ej, ale chłopie, ale słabo, sam mówiłeś, kto pierwszy, ten lepszy.
Zabiłem go! Zabiłem gnoja. Za krótkie. Dobra, jest! Byłem pierwszy Foxy.
Why?
Jak jako Foxy tutaj robić?
Cześć panowie!
No weź.
Ja już po niego idę.
Dobra, już wiem. No fuck! Ty masz ciągle zamknięte te drzwi!
Nie, nie, nie.
A nie możesz mieć co chwilę zamknięte drzwi, bo ci prąd wywali.
No właśnie, ale... Ej, a no właśnie, bo ja widzę, kiedy są otwarte.
Ja wiem, tylko będą małe pieniądze.
Ja nie mogę.
Już.
Ej, dobra, ja będę tak kampił, aż otworzę.
Ty zapalasz.
A co? Już? A już się zacząłem cieszyć.
Widać, że dużo osób tutaj nie umie grać w FNAFa.
A, ktoś zabił. Dobra.
Ja zabiłem go.
Foxiego.
Jezu, już wszyscy tutaj.
Nie no, ja go zabiłem.
Mam miniaturkę normalnie.
Foxy się dzisiaj nie ruszy. Czyż mi jesteś przy drzwiach?
O, dzwon, dobra, drzwi zamknięte.
Ty jesteś normalny?
Kurde no.
Aha.
Jej!
Je, dobrze.
Ale...
Wzgląd na Foxiego only.
Cześć panowie.
Ja już mam taktykę.
No. No bo wszyscy się w tym samym momencie ruszyli.
Nie.
Nocny stróżu.
No, Foxy jeszcze nie.
I'm coming for you.
Ja się bawię w Magda Gessla.
Ej. Nocny stróżu.
Nocny stróżu. Skopię ci tu.
Ej, to co jest? Ej, bo...
A to ty zaatakowałeś.
Ej, wiecie co?
Tak.
Bo ja miałem...
Ej, nie, bo ja byłem już gotowy.
Ej, ale czekajcie, czekajcie, czekajcie. Ja miałem wzgląd na Foxiego, patrzałem na niego cały czas. On nawet nie wybiegł. On dalej stał w tej.
Też u mnie tak było. Też u mnie.
Ja chyba właśnie Chicą jeszcze nie grałem.
Fryderyk i Fa.
Czekajcie panowie, ja się obrócę. Cześć panowie.
A jak się obrócić?
Jak to robić?
I klikasz na kamerę 1A.
Ej, to weźcie wszyscy się z... <laughs> Miniaturka! Miniaturka! Miniaturka, miniaturka!
EDD.
Czekajcie, stop! Miniaturka, weźcie. <laughs> Miniaturka.
Dzień dobry, Artur.
Dobra, mamy miniaturkę. Idealnie. <laughs>
I widzę tego niedźwiedzia.
Ja ci dam KFC, kurde. Za chwilę z ciebie, kurde, kebaba zrobię.
Cześć, cześć Chica.
O, cześć. Co mi się patrzysz na dupę?
Chyba.
Co ty, kurde.
Papa.
Ja idę do kuchni, weź mnie przesuń. Idę robić kebaba.
Ja ci zaśpiewam w tej kuchni. Ja panowie zaśpiewam w tej kuchni.
I ty włączyłeś latarkę?
Wodny stróżu, skopię ci.
Na dwójkę, więc na pewno będzie sobie film.
Aj.
Kto wygrał? Kto zabił?
Ja.
Player mnie.
A kto to był? Kto to był?
Frederick Fazbear, ja.
Fazmi!
O ty kur...
<laughs> A zamknął przede mną drzwi.
<laughs>
Kur... <laughs> No nie, no nie wiem.
Kto go zabił?
No nie.
Ja, Foxy!
Foxy. Ej, ale nie no, bez Foxy'ego, bez
A.
Dobra, nie bierzemy Foxy'ego, bo Foxy wbiega, kurde, w jedną sekundę.
Foxy'ego.
I po prostu taktyka na Foxy'ego jest tak, że od razu jak otworzy Night Guard drzwi, to od razu biegniesz.
Tak go nie słychać.
Jezu, gruby to ma.
Co się lampisz? Co wy się lampicie tak się...
Cześć!
<laughs>
Do widzenia, od was uciekam.
No jak wy, co wy robicie?
<laughs> Jak takie sebiksy po prostu.
Dawaj, go zaobserwujemy. Ej, Bonnie, Bonnie, dawaj na 3-4.
Kurna, menele proszą o piwo.
Są sebiksy.
No ja się tutaj muszę.
Dobry.
Ej, Freddy, co ty robisz?
Freddy, co ty robisz w tamtym toalecie?
No ja już poszedłem, bo ja tutaj pomyliłem się, ja jestem ślepy, kolego. Bo ja jestem gruby, oni za wąskie zrobili drzwi do męskiego.
W ostatniej chwili.
Co, już? Już?
Tak, widziałem go.
Zamknąłem mu drzwi.
Kto zabił? Kto zabił?
Ale ja już włączyłem animację.
Dobra, żegnamy z filmu Bajo Jajo. <coughs>